Chcielibyśmy prosić Państwa o chwileczkę uwagi. Usiądź sobie, panie młody. W oczekiwaniu na drugie danie chcielibyśmy Państwu zająć chwileczkę, wykorzystać ten moment. Z racji tego, że przypadła nam taka rola właśnie mi i Madzi, być świadkami na tym weselu, więc musimy się troszeczkę zająć gośćmi, a między innymi, a między innymi też parą młodą.
Bardzo ciężka rola.
Tak chcieliśmy się bardziej przygotować do tego występu. Nie wiem, czy nam to wyjdzie. Czytaliśmy różne takie poradniki na internecie, jak się powinien świadek zachować, co powinien robić podczas wesela. No i niestety wyczytaliśmy tam taką rzecz, że wypadałoby, żeby świadek zniósł jako pierwszy y, toast y, za parę młodą. Tam było też napisane, że w ogóle pierwszy toast to powinien znieść ojciec pani młodej, a następnie ojciec pana młodego. Ale jak patrzymy tam na Adasia i na Dareczka, cały czas łzy ocierają albo pot, nie wiem co, ale dobrze to wygląda ogólnie. No i tak właśnie wyczytaliśmy w tych poradnikach, że między innymi
Cztery, cztery najważniejsze punkty świadków.
tak, i pier- po pierwsze, jak taką przemowę mówimy, to mamy nie czytać z kartek.
Po pierwsze, dlatego mamy smartfony.
Czytamy ze smartfonów, nie z kartek, dlatego tu się troszeczkę wycwaniliśmy.
Po drugie,
Po drugie, yy, nigdy przed przemową nie pić alkoholu.
no niestety, nie obeszło się.
Ledwo nam się udało, dlatego chcemy powiedzieć to szybko i chcemy się napić.
Stre- stres zrobił swoje, musieliśmy, wybaczcie.
Tak.
Yy, Po trzecie,
Punkt trzeci. Punkt trzeci mówił o tym, żeby nie mówić głupich kawałów, śmiesznych i takich, wiecie, no takich.
nie wiem, czy się uda, postaramy się, nie obiecujemy.
Postaramy się. I punkt czwarty.
Tak, bardzo ważny punkt.
Przemowa. Najważniejszy chyba punkt, bo ten punkt mówi o tym, że przemowa nie powinna trwać dłużej niż stosunek seksualny pary młodej, więc patrząc na ten punkt czwarty, powinniśmy z minutę temu skończyć.
Dlatego powinniśmy już skończyć.
Tak mi się <laughs> wydaje, ale
Dokładnie, ale żeby nie było tak źle, jeszcze te dwie minuty wam zabierzemy.
damy, damy czas.
Łukasz akurat tutaj nam wybaczy.
Tak chcielibyśmy pokrótce wspomnieć, tak, tak przypomnieć jakieś historyjki o parze młodej, o Aleksandrze i o Łukaszu. I takie jedyne, co mi na myśl przychodzi, jak się kumplujemy tyle lat z Łukaszem, to muszę Państwu powiedzieć, że my tak z Łukaszem cały czas wszystko mamy tak na równi, tak wzrostowo równo, wagowo równo, alkohol pijemy równo. Nawet raz u jednego po ryju dostaliśmy równo, że mi połamali nosa, jemu zęba wybili, ale odszkodowanie nie było równe. Ja zyskałem wtedy więcej. Łukasz, nie wiem, coś tam miał, czy nie? Nie wiem, chyba nie. A...
No cóż, a co ja mogę powiedzieć? No Ola, moja siostra, obowiązek swój spełniam. Choć muszę powiedzieć, że zawsze czułam się ta druga, ta z boku, dlatego dzisiaj też jestem z boku.
No, Tak wypadło.
Ale w jakże bardzo ważnej roli, tak? E, co możemy powiedzieć o Oli? Ola przebojowa, wyszczekana, to zapewne wszyscy wiecie. E, zawsze dąży do jednego i jest uparta w swoich celach i stara się, aby wszystko się udało.
Ale i przede wszystkim pomocna też.
Dlatego właśnie tutaj wszyscy jesteśmy razem. E, wspominając takie historyjki mamusi, e, maleńka Ola uwielbiała się bawić w doktora. I pewnego razu e, wzięła misia w swoje ręce i zakrapiała. Zakrapiała, zakrapiała, zakrapiała. I muszę wam powiedzieć, oczywiście to były oczy misia, bo misio chorował, ropiało oczko.
Oczy, oczy, oczy.
Oczywiście obiecała mamie, że zostanie doktorem, tak jak mama chce. Ona wszystko dla mamy zrobi.
Nie pykło.
Ale wracając do tego zakrapiania, to zakrapianie nie wyszło jej na dobre, bo tak zakrapia, zakrapia co tydzień praktycznie, tak?
Tak to dziś, jak ją znamy.
A dzisiaj będziemy zakrapiać za Olę i Łukasza wszyscy, tak?
Więc chcielibyśmy teraz Państwa prosić o napełnienie swoich kieliszków i jeszcze przed tym drugim daniem, żebyśmy wznieśli taki pierwszy toast za naszą parę młodą, przede wszystkim za parę młodą i za miłość. Więc
E, Także drodzy goście, napełniamy kieliszki,
kieliszki napełniamy.
zakrapiamy, zakrapiamy rosołek, czekając na drugie danie.
Łukasz, tak jak zawsze. Łukasz się nic nie zmienia, dalej mi polewa, więc jest okej. Bałem się, że po ślubie już będzie gorzej, że Ola mu nie poz... A, nawet Ola poleje Łukaszowi.
W końcu zawsze jesteście porówni.
Tak, my porówni. Zaczynamy. Więc
E, drodzy Państwo, wstajemy, kieliszki w dłonie.
i wznosimy toast, taki chyba dzisiaj pierwszy oficjalny, za parę młodą. Więc Łukasz, Ola, na nowej drodze życia.
Za Państwa Kępińskich, oficjalnie już dzisiaj Kępińskich.
Tak, za Państwa Kępińskich. Wszystkiego dobrego. Sto lat.
Niech żyje, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Hej! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. A kto? Państwo Kępińscy!
Kępińscy, zdrowie!
I proszę Państwa, do dna. Oczywiście, że wódka gorzka to wszyscy wiemy. Ja bym chciała jeszcze dodać, że oprócz e, wielkiego święta pary, pary młodej, o, faktycznie gorzka. E, Ola ma dzisiaj swoje drugie święto, e, ale tak naprawdę świętuje je po raz pierwszy w swoim życiu.
Kopia. Tak, chyba nie wie o tym.
Bo dzisiaj oficjalnie Ola obchodzi swój pierwszy w życiu dzień synowej. Dlatego uwaga!
Brawo! Udało ci się, Ola, udało ci się. Wybrałaś dobrą datę.
E, Łukasz zabrał Olę, mama Benia zyskała córkę synową.
E, mama Renia zyskała świetnego zięcia, ale oczywiście pierwszego nie pobije ten drugi. Także nie, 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 nie.
O, poczekaj.
To tylko takie żarty. Oczywiście są na równi. Jeden miesiąc, jeden dzień, także zawsze będą na równi.
To tak jak my.
E, I kochani goście, napełniamy kieliszki. No, za dzień synowej, tak? Ola z dumą świętuje swój pierwszy w życiu dzień synowej. Dobrze.
To wszystko po to, drodzy goście, co by kotlet lepiej smakował.
Tak, tak, tak. Wiemy, co robimy. My tak pod kątem pary młodej to tak wszystko. Narzucamy tempo.
Pod kotleta, tak, tak. Gorzka wódka, gorzka wódka, nie będziemy pili. Państwo młodzi, państwo młodzi, słabo od... I proszę państwa, do dna gorzką wódeczkę pijemy. Trochę nam nie wyszło, ale jak mówiłam, stres robi swoje. Kochani, e, drodzy goście, tak już kończąc, bo już te dwie minuty, nawet trzy przesadziłam. No niestety, Łukasz, musisz mi wybaczyć. E, kochani, wspomnienia krótkie e, na temat naszych państwa młodych. E, I uwaga, żeby zakończyć tą naszą wspaniałą przemowę, bo inna nie mogła być, chciałabym tylko wspomnieć, że za jakiś czas pojawi się na stole e, magiczna tabliczka z magicznymi butelkami. I tak, żeby wspominać cały czas państwa młodych, e, będziecie mieli państwo możliwość wpisać najciekawsze jakieś historie z dzisiejszego dnia na karteczce, włożyć do buteleczki, a państwo młodzi za rok czasu, wracając wspomnieniami do tego pięknego dnia, przeczytają od was wszystkie te karteczki i będą mogli wspominać ten wspaniały dzień jeszcze raz. Drodzy goście, udanej zabawy do białego rana. Oczywiście e, Wojtuś będzie nam grał, aż nie zejdziemy z parkietu, prawda, Wojtuś? O, Wojtek się skrył, no tak. Kiedy trzeba coś tutaj przytaknąć, to go nie ma. Kochani, miłej zabawy od świadka Krzysztofa.
I świadkowej Magdaleny.
E, ja jeszcze tylko chcę tak wspomnieć, bo e, niektórzy z Państwa otworzyli prezenty od pary młodej. To jest właśnie Krzysztof Świadek.
To nieprawda.
Niektórzy już wiedzą, o co chodzi.
To jest nieprawda. Tak, tak, niech będzie. Nie wiem, o co chodzi, ale tak. Dziękujemy. Muszę zabrać mikrofon świadkowej, bo nie kończy.
Dziękujemy. Smacznego życzymy. Tak, ja mogę tak do rana, bo moje stosunki trwają długo.